Cześć, tu Hanna. Jest 29 kwietnia 2022 roku. Nagram dzisiaj dwie części i chcę przypomnieć, że jutro i pojutrze jestem w Lublinie. Jutro mamy spotkanie w Lublinie. Informacje dam pod filmikiem. Mam jeszcze jedno ogłoszenie, że 27 maja wyjeżdżam do Japonii. Będę przez jakiś czas w Japonii. Ale zamierzam wrócić do Polski, bo tutaj się dużo dobrego dzieje. To jest chyba jedyny kraj, gdzie mogę sobie pójść do sklepu ostatnio i nie widzę ludzi w namordnikach. Czy wychodzę na spacer, czy wchodzę do sklepu, czy jadę środkami komunikacji miejskiej. Rzadko można zobaczyć ludzi w kagańcach. Brawo my! A ponieważ jadę do Lublina jutro i spotykam się z moją rodziną w Lublinie, spodziewam się, że 100 ludzi mniej więcej jest z mojej rodziny w Lublinie i pojawią się jutro na spotkaniu. Ale też na spotkaniu w Lublinie w zeszłym roku spotkałam Annę, która prowadzi portal Architektura Osobowości. I właśnie z tego portalu chcę Wam zacytować parę bardzo ważnych informacji o tym, w którym kierunku idą w tej chwili przemiany. Ludzie zdadzą sobie wreszcie sprawę z tego, że nikt, tylko oni sami są odpowiedzialni za to, co było do tej pory, zatem także i za to, co będzie w przyszłości. Oraz że czekanie na wybawicieli jest kolejną iluzją, jaką niesie ze sobą Matrix. I tutaj zatrzymam się na chwilę, bo właśnie o tym mówię, że trzeba rozróżnić dwie rzeczy. To, że chwalę 45. prezydenta i to, że mówię o ruchu 17 litery alfabetu, to, że pokazuję, jak dużo dobrego dzieje się na świecie, to wcale nie znaczy, jeszcze raz powtórzę, że możemy sobie pozwolić na czekanie na kogoś, kto przyjdzie i umyje nam brudne naczynia w zlewie. Kiedy mamy brudne naczynia w zlewie, kiedy mamy w portmonetce brudny pieniądz, pieniądz oszukańczy, pieniądz dłużny, który się nazywa Polin Złoty, kiedy mamy brudy u siebie, to je myjemy sami. Nie czekamy na wybawiciela, na 45. prezydenta, że przyjedzie i pozmywa nam brudne naczynia w naszym zlewie. Więc zarzucanie mi, że wychwalam 45. prezydenta, a on wcale nie przyjeżdża nam pozmywać naczyń w zlewie, jest dla mnie takie mało inteligentne. Powtarzam wciąż, że 45. prezydent ma swoją rolę, ale nie mówię, że jego rolą jest posprzątanie za nas. Poza tym też zależy wszystko od naszego nastawienia. Zaraz wrócę do kolejnych cytatów z portalu Architektura Osobowości. Ludzie najpierw zaczną grupować się wokół określonego problemu, dowiedzą się, co nie działa, a następnie zaczną wymagać od dotychczasowych struktur niskowibracyjnych zmian, wdrażając jednocześnie własne rozwiązania, przestrzeń kreacji. W tych działaniach nie ma już żadnego strachu ani podległości. Tu jest teraz świadomość samostanowienia i wymaganie od przedstawicieli działania na rzecz ludzi, a nie przeciwko ludziom. O to właśnie chodzi, moi drodzy, że mamy zobaczyć, co jest źle, na przykład brudny, śmierdzący pieniądz, i mamy wejść w pole naszej kreacji, wykreować sobie sami swój pieniądz. O to tutaj chodzi. My mamy tworzyć swoje rozwiązania, a nie czekać, że przyjedzie rycerz na białym koniu i wprowadzi nam lepsze rozwiązania. Dlaczego mamy czekać? Dlaczego nie możemy wziąć spraw w swoje ręce? Kto jest chętny dostać 5000 husarów, czyli waluty emitowanej przez Narodowy Instytut Studiów Strategicznych, gdzie jest to projekt zrobiony przez ludzi dla ludzi, to są właśnie nasze waluty, to są nasze rozwiązania. I zaznaczam, że to jest pierwsze rozwiązanie, ale to nie jest ostatnie rozwiązanie. Więc trzymajmy się razem, bądźmy poinformowani i emitujmy własne rozwiązania. Nie mamy czekać na nikogo i nie musimy czekać na nikogo, żeby było dobrze. Natomiast mamy obserwować, co dzieje się dobrego i widzieć, jeśli są kwiaty dookoła nas, to mamy widzieć te kwiaty i cieszyć się nimi, a nie tak jak mucha biegać, latać i tylko szukać sobie gówno, gówno, wszędzie gówno. Nie.
Możemy być jak pszczółka. Kwiaty, kwiaty, wszędzie kwiaty. A dla tych, którzy urodzili się muchami i zostali tak zaprogramowani, żeby tylko widzieć gówno i nawet w przypadku 45. prezydenta chcą tam widzieć gówno, gówno, wszędzie gówno, to ja przypominam, że nie mogą się zmienić z muchy w coś innego, ale jako mucha mogą zmienić swoje przekonania i zacząć zauważać kwiaty i zacząć się zatrzymywać na kwiatach. Bo muchy też mogą sobie chodzić po roślinach, nie tylko muszą szukać gówna wszędzie. Co jeszcze z tych naszych przemian? Link do całości artykułu dam poniżej, a przeczytam jeszcze, co nas czeka. W energiach przypomina to początkowo drobne, ale skuteczne działania w zakresie spraw okołożyciowych. Na przykład edukacja dzieci, dostęp do określonych należnych świadczeń i tym podobne. I działania te już w drugiej części roku przeistoczą się w lawinę, która przejdzie przez wszystko, co nie działa i będzie zmieniać po swojemu. Zaś apogeum tego procesu przypadnie na rok 2023. Procesy te będą wymagały zaangażowania bardzo dużej liczby istot, z których spora część przebudzi się właśnie w 2022 roku. Zmiana perspektywy i percepcji rzeczywistości jest może subtelna, ale to milowy krok ku przebudzeniu ludzkości w stronę odzyskania wolności gatunku ludzkiego i docelowo wejście w świadomość Chrystusową. Tak więc co my w tej sytuacji mamy robić? Mamy robić swoje. Emitować własny pieniądz, dołączać do kooperatyw spożywczych, być konsumentem w kooperatywach spożywczych albo rolnikiem, który dostarcza swoje towary, produkty do kooperatyw spożywczych. Czy to są produkty takie jak dżemy, jak miód, jak kartofle, jak buraki, czy to są produkty z konopi. Róbmy wymianę bezpośrednią między konsumentami a rolnikami. Przejdźmy na edukację domową, kto może, i wspierajmy się w tym. Przerzućmy się na porody domowe, porody lotosowe. Emitujmy własny pieniądz, użytkujmy własny pieniądz. Każdy z nas może w czymś uczestniczyć.
Jak wiecie, ja promuję alternatywne sposoby na to, żeby być zdrowym. Sposoby na oczyszczanie, sposoby na odmładzanie. I o tym porozmawiamy jutro w Lublinie. Ja na tym kończę. Zapraszam na drugą część, gdzie opowiem więcej o tym, co robi 45. prezydent. Serdecznie pozdrawiam.